Czy system rekuperacji z pompą ciepła ma coś wspólnego? Oczywiście, że może mieć. Za moimi plecami widzicie system, który jest spięty jeden z drugim. Pompa ciepła do wody użytkowej, która jest zasilana zużytym powietrzem z rekuperatora. Rekuperator wyrzuca z siebie zimą w przypadku zastosowania gruntowego wymiennika ciepła temperaturę około 8-9 stopni na plusie. Dla mnie jest to niebywała strata wyrzucać w mróz 8 lub 9 stopni na plusie na zewnątrz. To powietrze jest kierowane na tę pompę ciepła, która schładza to powietrze około 6 stopni, dopiero wysyła je do wyrzutni zlokalizowanej na dachu. Ponadto w tym urządzeniu jest wężownica, która przez wymienniki, które widzicie tam, dogrzewa powietrze wentylacyjne w moim domu. Odzyskując część ciepła, które stracił rekuperator, tym urządzeniem jestem w stanie z powrotem dostarczyć to ciepło do mojego domu, nawiewając 36 stopni powietrza wentylacyjnego w moim domu. Jeśli interesują Was tego typu treści, nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału. Do zobaczenia, cześć!